Riot wypuszcza champa. To chyba AD carry. A może to dżunglerka? Nie mogę tego skminić. Będzie miała duże liczby, o balans muszę się martwić. Jaki piękny splash art, się nie mogę napatrzyć. Siadam przed komputer, to będzie długa sesja. Ranked albo normal, chcę jej mocy doświadczyć. Będzie miała duże liczby, o balans muszę się martwić. Jaki piękny splash art, się nie mogę napatrzyć. Siadam przed komputer, to będzie długa sesja. Ranked albo normal, chcę jej mocy doświadczyć. Wchodzę w lobby, to stres czy chillera? Chcę blue side'a, to jest dokładnie ta gierka. Tylko faza banów, lobby trochę jest jak cela. Szczęście mi dopisze albo wyjdę na frajera. Lobby, oby first pick, bany prędko. Nocną znów nie śpię, jak jedź więcej. Szybciej, wybierz szybciej, top lanerze. Szybciej, wybierz szybciej, midlanerze. Jestem już tak blisko, ostatni to jest moment. Proszę, tego nie dodżuj, bo chyba oszaleję. Będzie miała duże liczby, o balans muszę się martwić. Jaki piękny splash art, się nie mogę napatrzyć. Siadam przed komputer, to będzie długa sesja. Ranked albo normal, chcę jej mocy doświadczyć. Będzie miała duże liczby, o balans muszę się martwić. Jaki piękny splash art, się nie mogę napatrzyć. Siadam przed komputer, to będzie długa sesja. Ranked albo normal, chcę jej mocy doświadczyć. Pamiętam w Szanilach, no i grało się wspaniale. Gorzej było z Samirą, teamy bez frontline dostałem. Pamiętam te czasy, gdy 2K Germańsy zaczynałem. Wtedy w graniu duo Xayah Rakan się zakochałem.
Co to znowu znaczy? This champion is disabled. To klątwa Riotu. Jak ja mam tak żyć? Szara ikonka select. Tak długo tu czekałem. Hype cały zmarnowany. Zapewne idą nerfy.
Będzie miała duże liczby, o balans muszę się martwić. Jaki piękny splash art, się nie mogę napatrzyć. Siadam przed komputer, to będzie długa sesja. Ranked albo normal, chcę jej mocy doświadczyć.
Hotfix wleciał na serwer, co się tutaj stało? Wszystko utracone, tego się nie spodziewałem. Patrzę z przerażeniem, wszystko straciło znaczenie. Ranked albo normal, chyba pójdę dotknąć trawy.